Do sklepu mięsnego polecioł, kupił tyn boczek. Przyjechoł do dōmu, doł zadowolōnyj żōnie, dostoł kusika. Nie, ôna fajny ôbiad mu dała, zimne piwo do tego, ôn siedzi, a tu policja na bombach przyjechała, nie? Chopie, jest Esik w dōmu, jest. A co sie stało? Esik, kaj ty mŏsz marka? Pierōnie, jŏ jōm do kapsy wsadził, nie? I ôn zapōmnioł, nie? To na dzisiejsze czasy to kosztuje 20 tysięcy złotych. Nie? Pamiyntoł już do końca życia, ja? Pamiyntoł, nie? Dzisiaj oczywiście górnicy takich marek nie mają, mają dyskietki, które są specjalnie opakowane w niepalnych materiałach. Słuchajcie, dlaczego mówię w niepalnych? Bo te marki to nie tylko były po to, żeby on to pobierał, ale to były tak zwane nieśmiertelniki. Kiedyś nie było badań DNA. A jak doszło do wypadku na kopalni, że nie szło górnika rozpoznać, tak to jest, no to dzisiaj robią DNA, a kiedyś bo za pomocą ino tej marki go identyfikowali. Dobra, to tyle, kochani.